Cześć, słuchajcie, jesteśmy nad malowniczym miejscem w miejscowości Kvinesdal. Eee, łowimy nad, łowię nad fjordem. Eee, jest to bardzo piękny, głęboki fiord, eee, położony w pięknym miejscu. Tutaj zaraz za mną jest, jest piękny most, który wisi nad tym fiordem, ale w tej chwili jest duża mgła i nie widać go. Może mi się uda potem go wam pokazać. Eee, Miejsce przepiękne. Jest ryba. Nie jest duża. I to chyba jest mały. Nawet nie będziemy potrzebowali podbieraka do tej ryby. To jest mały sej. Mały sej, tak. Śliczna rybka, zobaczcie. Malutki sej. Piękna rybka, mały sej. Śliczne kolory. Spokojnie, malutki, spokojnie. Zaraz popłyniesz do wody. Nie wiem, czy nie wiem, czy ten czy widać, czy złapał ostrość. Taki mały, fajny. Oczywiście na przynętę Spincrafta. No nie polujemy dzisiaj na te seje, ani na liry. Polujemy na pstrągi morskie.
Piękna mała ryba. Idziemy wypuścić. Chodź malutki. Idziemy cię wypuścić. Robi się zupełna mgła. W tej chwili już prawie nic nie widać na wodzie. Jak przyjechałem tutaj, była godzina bodajże siódma, ósma, ósma z groszem. Było widać jeszcze most, teraz już go nie widać. Ale ja myślę, że to się zmieni. Z czasem za chwilę powinno się to zmienić, ta mgła opadnie, słońce wyjdzie. Będę mógł wam pokazać, jak wygląda pięknie ten fiord. Polecam, żebyście mogli kiedyś, jeżeli chcecie się gdzieś wybrać kiedyś na norweski fiord, na ryby, to polecam, naprawdę, to, to jest coś pięknego, no to są widoki nie, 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 nie z tej ziemi. No ale dzisiaj akurat jak na złość nie można za dobrze, nie mogę pokazać wam zbytnio, no bo jest jak jest, widać jak jest. No nic, na razie skupmy się na rybach, a potem pomyślimy, może będzie zmiana pogody. Dobra, jeszcze jeden rzut. Trochę tutaj w tę stronę. Żebym mógł rzucić w tą stronę. Wszędzie jeszcze pływa lód. Pozrywał się, po, popłynął i powpływał w te zatoki. Ale fajnie tu jest cicho. Samochodów mało w sobotę dzisiaj jest, więc Norwegia w sobotę to nie pracuje. To jest normalne, tutaj odpoczywają wszyscy w sobotę i w niedzielę.
Skoro jesteś już na tym kanale i oglądasz to wideo, to znaczy, że jesteś zainteresowany tematyką wędkarską, jesteś zainteresowany wędkarstwem. Bardzo Ci dziękuję, że oglądasz to wideo. Jestem mega szczęśliwy, że mogę nagrywać to dla Was, dla Ciebie. Musicie wiedzieć, że to wideo, które ja nagrywam, tworzę ten kanał, to tak naprawdę nie jest to mm, moja twórczość. To Wy tworzycie to wideo, Wy tworzycie ten kanał, Wy tworzycie tego YouTube'a, ponieważ no, bez waszej, bez waszego zaangażowania w kanał, to znaczy bez wejść na filmy, bez oglądania, bez lajkowania, bez dawania łapki w górę, co jeszcze, bez subskrypcji, tak naprawdę ten kanał byłby martwy, a co jeszcze najważniejsze, bez komentarzy, które gdzieś tam pod spodem się pojawiają pod filmem, kanał byłby martwy i tak naprawdę no, stworzyłbym wideo na wędkarskie tylko po to, żeby mieć się dla siebie, no to trochę niefajnie. Ja robię to dla was. Słuchajcie, to, to całe, ten cały mój YouTube, ten mój kanał, który się dopiero, który jest w powijakach i dopiero zaczyna gdzieś tam troszeczkę funkcjonować, jest tworzony dla was. To wy jesteście w bardzo dużym, pośrednim procencie twórcami tego, bo no, tak jak mówię, no bez was nie ma sensu nagrywać takiego wideo. Ja bym przyszedł tutaj na ryby z wędką, łapałbym te ryby i szedłbym do domu, a tak ja to nagrywam, poświęcam temu mnóstwo czasu, poświęcam temu mnóstwo serca, zaangażowania, bo to lubię. Lubię nagrywać, lubię zajmować się wideo, lubię wędkować, to jest moja pasja. I teraz te dwie pasje mam połączone, w, yy, są połączone razem i, i strasznie się cieszę, że mogę je realizować i dzielić się z nimi, nimi z wami. No to jest nieocenione. Dlatego bardzo wam dziękuję za wchodzenie na kanał, bardzo wam dziękuję za subskrypcję. Piszcie w komentarzach, czy kanał wam się podoba, czy nie. Napiszcie, czy Napiszcie, czy, mm, czy coś wam nie pasuje. Jeżeli wam coś nie pasuje, to śmiało piszcie. Ja będę na wszystko odpowiadał, będę starał się po prostu robić tak, żeby to poprawiać, żeby to szło w dobrą stronę, bo jeżeli ja nie mam informacji, czy się to wam podoba, to wy jesteście społecznością i to wy tworzycie to wideo, te, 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 ten kanał i ja jestem tylko pośrednikiem. Ja tylko pośredniczę, sorry, muszę założyć, bo trochę świeci. Ja tylko pośredniczę w tym, że ja robię to na YouTubie, a tak naprawdę to wy tworzycie wideo. Pamiętajcie o tym i jak wchodzicie na kanał, subskrybujcie go, komentujcie, piszcie, co wam nie podoba się w tym, co robię. Może... No właśnie. Piszcie, co wam nie podoba się w tym i pstryk. Bateria się rozładowała, przyjechałem w drugie miejsce i, i na tym drugim miejscu patrzę, że się nagranie urwało. Więc kontynuując i kończąc tą, tą, tą wypowiedź, wchodźcie na kanał, subskrybujcie, dawajcie łapy w górę, piszcie w komentarzach, co wam się podoba, co nie. Cały czas piszcie, piszcie, a ja będę odpowiadał i będziemy fajnie, fajnie ciągnąć z tym kanałem. Ja będę miał e, powera, bo mam zajawkę straszną, mam, będę miał powera na to, żeby to dalej tworzyć, żeby to nagrywać i, i, i żeby robić lepsze wideo. Trzymajcie się ciepło. E, do zobaczenia w następnym odcinku e, i łapy w górę. Słuchajcie, na koniec nie chciałem się, nie mogłem się oprzeć, mgła zeszła i przyjechałem w to samo miejsce, gdzie byłem rano, gdzie nie było nic widać, pokazywałem wam to miejsce. Teraz no, mogę wam jeszcze raz pokazać śmiało ten most z daleka. Przepiękny most nad fiordem i okolice w koło. Na koniec filmu wracamy do domu. Także tu są góry. I jeszcze raz piękne widoczki, całą okolicę i ten piękny most na głównej drodze Norwegii.